Cześć moi drodzy, witajcie ponownie z samochodu. Dzisiaj wycieczka imieninowo-urodzinowa. Wyszedłem w piątek wcześniej z pracy. Jadę na wycieczkę. A gdzie? Oglądajcie, przekonacie się. Miłego oglądania. Właśnie wjechałem na stację przed ruszeniem w trasę, a tam cuda. Benzyna 95 po 5,99. Więc albo to cuda, albo idą wybory. No witajcie ponownie. Jestem na miejscu w Gdańsku i zaczynam świętowanie. Jak to mawiał klasyk, bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Gdańsk, Brzeźno, 26. Gdańsk, Brzeźno, 26 stopni. Cieplej niż w lipcu. Na plaży prawie pusto, pojedynczy ludzie. Jest zajebiście. Postanowiłem wyskoczyć. Nagram dla Was odcinek Q&A. Dziękuję wszystkim za pytania przesłane. Mój ulubiony zestaw ostatnio zamontowany. Mogę nagrać vloga. R6 Mark II plus Canon 16 mm 2.8 STM. Do vlogowania idealne. Pierwszy film nagrany. Q&A pewnie wpadnie jutro albo pojutrze na kanał. Teraz trochę rozprostuję nogi i <clears throat> posiedzę jeszcze na plaży, poczytam książkę, a później lecę dalej. Myślę, że do centrum Gdańska albo na początek do Gdyni. Zobaczyć, jak tam trasa Formosa Challenge. A później zobaczymy, co dalej. Piątkowe popołudnie, 20 parę stopni. Plaża w Gdańsku, Brzeźnie. Jest rewelacyjnie. <clears throat> Taki odpoczynek przed męczącym weekendem.
Już trochę zgłodniałem, więc jestem w restauracji Wet i zamówiłem sobie rybkę i zupę dnia. Dzisiaj jest szczawiowa. Dawno nie jadłem, a ostatnio właśnie myślałem, żeby zjeść sobie szczawiową. I tak się trafiło. Zupka szczawiowa. Zobaczymy, jaka dobra będzie. O, szczawiowa zupełnie inna niż babcia robiła. Ale też dobra. Jajeczko jest. Dobra, pyszna. Na drugie danie wziąłem sobie frytki, dorsza i suróweczki. Życzcie mi smacznego. Miało zacząć padać, na szczęście nadal nie pada. Teraz jeszcze przejdę się kawałek plażą w Brzeźnie, a później pojadę do Gdyni. Na Babie Doły, oczywiście. Na start Formozy Challenge. No i zrobię może jakieś fajne zdjęcie torpedowni. Ostatni raz jak byłem na tej plaży, to był listopad. Temperatura była niby na plusie, ale wydawało się, że jest masakrycznie zimno. Wiał taki wiatr, że wydawało się na minusie sporo. Do tego wszędzie piasek latający. Więc dzisiaj jest przyjemnie, miło, cieplej niż w lipcu. Cały czas stoi ta zjeżdżalnia. Taka trochę już nieużytkowana. A 5 lat temu było to samo. Dobrze, powoli się zbieram stąd i lecę na Babie Doły do Gdyni. Tam sobie trochę posiedzę. Dojechałem na Babie Doły. Przede mną już fajny widok, który bardzo lubię.
Raz do roku jak tu przyjeżdżam. Ja w tym roku będę dwa razy, bo już za tydzień i 2 dni Formosa Challenge. Jeszcze chwilę wam odwrócę kamerę. Temperatura trochę spadła. No przynajmniej nie pada tak jak miało. I to jest ok. Torpedownia. Trzeba zrobić trochę fotek. O tej godzinie temperatura już nie dopisuje. No jeszcze jest ponad trochę 20 stopni, ale już odczuwalny jest chłodek przez ten wiatr. Tle torpedownia. No już za tydzień będzie się ładnie prezentować na zdjęciach z biegaczami. Dzisiaj tu pusto. Bardzo pusto nawet. Poukrywane pary w zaroślach, chroniące się od wiatru. A poza tym pustka. Zostało 6 godzin do północy. Teraz pojadę sobie do Gdyni, do centrum, nakręcić film. Pierwszy z serii. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Później Gdańsk i wracam do Brzeźna na plażę w noc. I później prościutko do Poznania. Formosa Challenge w Gdyni bardzo lubię, bo już temperatura nie jest zbyt wysoka. Co prawda plaży dużo dla zawodników i dla mnie, ale jakoś tak przy tej temperaturze przyjemniej jest. Można wejść sobie do wody, trochę stopy pomoczyć, a później na końcu mała górka i powrót. Marzy mi się torpedowni. Marzy mi się wejść do torpedowni, ale chyba musiałbym poprosić chłopaków z Formozy kiedyś. Miałem nadzieję, że zrobię wam kilka ujęć z drona, ale chyba dzisiaj to nie przejdzie. Zaczęło tak wiać, że nie dziś.
Dobrze, moi drodzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynam nową serię. Spacerę z aparatem. Tak na próbę. Jestem w Gdyni. Jak mi się spodoba, to pojadę jeszcze do Gdańska. I później w kolejnych różnych miastach. Na początek myślę, że zacznę od godzinki albo pół godzinki spaceru. Dobra, zaczynamy, moi drodzy, spacer przy plaży. Idziemy w kierunku portu. Do zdjęć wziąłem Canona R6 MK2 plus obiektyw 16 mm 2.8, więc całkiem, całkiem daje radę. O, kolory rewelacyjne, zobaczcie. To czerwone niebo. Super. Chociaż z czegoś jestem zadowolony. Dobra, pierwszy film z serii w Gdyni chyba się nie udał. No tutaj tak wam wrzucę, pokażę, co wyszło. Czy będziecie chcieli coś takiego oglądać. Ale niestety Gdynia jest bardzo ciemna i ciężko cokolwiek robić. Zobaczymy teraz w Gdańsku, czy lepiej pójdzie. Jestem w Gdańsku. To jest trochę jaśniej, ale chyba nie będę nagrywał odcinka drugiego. Najpierw zobaczę, jak to wygląda na pierwszym z Gdyni i później pobawię się ustawieniami i zobaczymy, jak to będzie. Idę sobie pozwiedzać, coś zjeść i poczekam na 24.
Dobra, idziemy.
Wysiadałem z samochodu, założyłem sobie bluzę, myślałem, że będzie zimno. A tu całkiem ciepło. Tak sobie spaceruję. Nie pytajcie mnie jakimi ulicami, bo nie wiem jakie to ulice. Aczkolwiek może przeczytam. Nie przeczytam. Za małe literki i za ciemno. No, a teraz idę nad Motławę. Więc nagram wam też kilka kadrów.
No powiem tak.
Z tyłu widok na... Nawet nie wiem na co, ale ładny widok. Gdyby w Poznaniu było w centrum, też bym się przeszedł, ale...
Już myślałem, że za 37 zł jedno kółeczko, a tu dwa, niespodzianka. Więc jestem zadowolony. Mimo kropli na szybach, widok ładny. Jestem na Ambersky. Zrobili mi niespodziankę. Trzecie kółeczko. Widok całkiem ciekawy, mimo że jest ciemno. A widać całą panoramę Gdańska. I tak sobie świętuję imieniny. Za chwilę idę na kolacyjkę. I po kolacji ostatni punkt programu przed powrotem do Poznania. A jutro na 9:00 Kids Run. Pokazałbym wam, ale pokazałbym wam więcej, ale mało widać. Nacieszę oko. Chociaż pokażę wam, a co tam. Nie no, teraz wam już powiem, że to już istne szaleństwo. Czwarte okrążenie. <laughs> Tak, teraz myślę, że cena 37 zł jest odpowiednia. Po pierwszym kółeczku stwierdziłem, że trochę dużo. Po drugim mówię, nie jest źle. Przy trzecim mówię, jest dobrze. A już czwarte. Dobra cena. Taki dobry punkt wyjazdu tego.
Miałem jeszcze iść na kolację, ale po tym obiedzie mam dość jedzenia. No, jedzenia. Teraz tu wjedzie coś dobrego. Zobaczycie. Będziecie mi zazdrościć. Serniczek był pyszny. Teraz jeszcze herbatka. I wyjeżdżam z centrum Gdańska. Zmierzam w ostatnie miejsce na finał. I ostatni punkt dzisiejszego wieczoru. Jest za minutę północ, czyli kończą się moje imieniny, zaczynają urodziny. Skończyłem 44 lata. Wchodzę w 45 rok życia. Tak? Tak. Już mogę? Już mogę. Piccolo. Wszystkiego najlepszego dla mnie. To będzie zajebisty rok. No dobra, to czas zbierać się do Poznania. 3 godzinki. I rano na Kids Run. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się, hej!